Are you ready to clap your hands and move your feet? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. They talk about him, the fastest hands of Europe.
Cześć, ziomal.
This man is a legend. Ladies and gentlemen, here's DJ.
Zagra.
Powiedz, kto jest dzisiaj z tobą.
Miłej zabawy. A
Powiedz, kto jest...
dzisiaj ze mną gra mój brat, Mierko. Marko Van DJ.
Jej!
No.
Ja.
To na jaki serwer idziemy?
Poczekaj, najpierw teraz ja sobie nagram. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Marek, jest dzisiaj ze mną ziomek.
Ziomek. Dokładnie.
Ziomek.
Dobra, na jaką mapę idziemy?
Dobra. Może to... Masz już menu otworzone?
Tak. Czekam, aż mi powiesz, na jaką idziemy. Może pójdziemy na... Czekaj.
Pizda Romana?
<laughs> Snajper.
No ale jest taka mapa.
Masz snajper? A nie, zajęta jest. Polacy zapraszamy. O! Masz to?
Gdzie to masz?
Na dole. Na dole. 196. Masz?
Polacy zapraszamy, tak?
No.
Poczekaj. Polacy zapraszam, tak?
No.
To wbijam.
Dobra, to idziemy.
Ogólnie gra jest bardzo fajna.
Bardzo fajne, bardzo. No.
Polecamy ją każdemu, kto nie chce ściągać żadnej strzelanki, a lubi grać w takie gry. Ja idę do Blue.
Dokładnie. Dobra, spoko.
W którym w ogóle?
Ja też idę do blue.
Oczywiście, moja nazwa to Marko Van Ticzy.
Nie mogę. Nie mogę iść do blue.
No to dawaj do czerwonych, no. Jeju.
No trudno, no. Tu <coughs>
Najwyżej cię zabiję, nie? Boże, wielkie Michale.
Hehe.
Serio, już ktoś mnie zapierdzielił?
Gdzie jest ten?
Dobra, nieważne.
A, już double kill. A, już go zatukłem. Ludzie.
A tutaj w ogóle można latać. Kurde, ty, ja tutaj lamię ostro na razie.
I o innych rzeczach. Ja rozumiem, że to wszystko jest kwestia wyjaśnienia. Ja
A, zabiłeś mnie!
No.
Ty śmieciu.
A coś ty myślał, że co?
Mechanizmy, które rządzą i jest oddawana
Pokazał faka do kamerki, ale...
Mnie tutaj zależy na tym bardziej, żebyśmy dzisiaj, jak tutaj stoimy, jest napisane, że
Ale stwierdziłem, że odbiorcy mogliby to źle odebrać.
Co za ale wylamicie, ja cię kręcę ludzie.
biskup ma taką tutaj wolę otwarcia. Natomiast ja przyszłam tylko powiedzieć, że mam nadzieję, że Państwo tutaj zrozumieją,
Zamknij mordę. Ty kurde czerwony kutasie.
Czyli...
Już zabiłem jakiegoś typa, proszę bardzo.
że po prostu ta wola musi być i z drugiej strony.
Jestem profesjonalnym graczem Counter Strike'a 7.2, bo
I po to jestem tutaj jako ta druga część ludzi, która jest...
A ilu was jest? No bo pani przyszła sama, no rozglądając
innego nie ma.
Gdzie są wszyscy?
się w koło trudno oprzeć się wrażeniu, że jest pani w mniejszości.
W dupie.
Oczywiście. Natomiast ja tutaj jechałam, przyjeżdżałam i zobaczyłam.
Odejdź ode mnie, pan. Bo...
Nikt tutaj nie było żadnego zebrania, żeby ktokolwiek więcej tutaj do nas tutaj przyszedł.
Ty...
Natomiast tak jak
Na mnie rozwalił.
O, zabiłem cię. <laughs>
mówię, nie rozmawiamy dzisiaj o finansach, tylko chyba rozmawiamy o przyszłości naszego kościoła.
A mnie.
Tutaj były hasła, otwórzcie nam kościół.
Dobra. Bułkę, bułkę, bułkę.
Mamy tą
Bułkę, bułkę, bułkę.
A pan się opowie...
A dlaczego to pani się wypowiada, jak to nie jest nasza parafia?
Gdzie? Nyga?
Haha, ha.
Oczywiście, że
Nie, myślałem, że już ty mnie zabiłeś, ale dobra. Jednak aż tak lamić nie lamię, żebyś ty mnie zabijał.
ja tu nie przyszłam. Wszystkich owieczków zaprosił i wszystkich do tego i tej, która zaginęła też ją jeszcze.
Co tam u ciebie w tle leci?
Zaginiona owieczka jest, a pani, że tutaj...
Telewizja.
A.
Ogarnij się no. To do mnie strzela.
Ja.
Dobrze. Ja tu powiedziałam wcześniej i mówiłam, że w momencie tutaj mieszkańców jest 2700 osób, tak?
Żołędzia. Ja!
I tutaj my dzisiaj nie rozmawiamy o podziałach, my
Jestem tutaj zwycięzcą.
No i ten dureń mały mnie ciśnie.
rozmawiamy o tym, że mamy kościół otwarty, tak?
Widzicie to?
A pani sobie wyobraża to, żeby ci
Czemu mały?
Bo mały jesteś.
ludzie byli w stanie wszyscy przyjść razem jeszcze na jedną mszę?
Cicho, ja w gimbazie będę siedział i
Ja powiem panu szczerze, jeżeli ci ludzie będą mieli
Gimnazjalista.
kurde i
potrzebę przyjść na tą mszę, to ich sprawa, tak?
Gimbus, pajacu.
My, proszę bardzo, o 18:30 mamy ostatnie czerwcowe
No gdzie? Tym wibratorem to swoje stare możesz rzucać.
<laughs> Cię rozwaliłem.
przed drzwiami naszego kościoła.
To ty wrzuciłeś?
No.
Jesteśmy 2 miesiące, więc to też się spotykamy.
A coś ty myślał, że co, nie ja?
Czy będzie ten administrator, czy następny, czy proboszcz, czy biskup chciał przyprowadzić, to też byśmy przyszli.
Nie no, bo myślałem, że wiesz, że może mój brat tutaj mógłby...
Jeżeli ci ludzie nie mają potrzeby, żeby przyjść, jeżeli będzie otwarty i jeżeli będą się zachowali w ten sposób roszczeniowo, no to ja się boję o to, że ta decyzja zostanie nam cofnięta.
Właśnie. Kurde. Uff. Dobra, zabijam.
I znowu to będzie biskup Hoser zły, a ludzie dobrzy.
Co za
Ta rakieta.
Tylko tak jak i mówiłam przed zamknięciem, a byłam w tym
dzieciak głupi.
A myślałem, że znowu ja cię zabiłem, aby fajnie było.
dniu, prosiłam, żeby nie blokowali kościoła, bo będzie taka konsekwencje będą, to w tym momencie też się
No, fajnie by było.
No tak się zabić teraz.
tego boję. I dlatego przyszłam powiedzieć tą rzecz, żeby prosić ludzi o opamiętanie.
Ale was cisnę wszystkich. Haha.
Okej.
Kurde, wszyscy są w czerwonych tak naprawdę, ty.
Są ludzie, którzy...
<laughs>
Prośba o opamiętanie.
Ej, weź przejdź do niebieskich.
Jak pan na to odpowie?
Nie.
O pamiętanie a propos
No
Za dobrze mi to.
zamkniętego kościoła.
proszę cię, bo za mało...
Jeśli pani Katarzyna dobrze pamięta, to ksiądz kanclerz nazwał modlitwę przed
No i po co mi tu klikasz?
Zgin.
zamkniętymi drzwiami cyrkiem. Więc to, co się robi teraz o 18, to
Po co mi tu polecisz?
Zamknij mordę.
jest cyrk. I dobrze pamięta o tym i niech przypomni, co powiedział ksiądz kanclerz o modlitwie pod zamkniętymi drzwiami kościoła.
Ty skaczu. Homo sapiens durny. No gdzie wy?
Ja nie słyszałam.
Kurna nie, wychodzę z tej gry.
Nazwał to cyrkiem.
Wszyscy mnie cisną.
Więc proszę nie zapraszać do cyrku. Kościół nie
Ja!
A wiesz, że ja te momenty jak będę lamił, to będę
Nie rozumiem.
Nas nie zapraszali.
wycinał?
<laughs> Nie masz szans, człowieku, ze mną.
Ale chcieliście otwarcia kościoła.
Jestem
Biskup daje taką
Zamknij.
za dobry w tą grę.
wolę. W tym momencie...
Rozmawiam z tobą?
Nie, no
No dobra, no to przejdź do mnie, jeju, masz problem?
Tak, mam, z tobą. Bo jesteś fajny.
No.
Jezu.
Naucz się przegrywać.
Zamknij pizdę. Dobra, zamknij pizdę.
Posłuchaj, Sławek, jeżeli masz...
Coś jeszcze.
Jeżeli, no to przepraszam, pomyliło mi się, mamy otwarty,
Jeśli macie grać z Matim, to nie grajcie.
Nie fikaj mi. Bo?
Dobrze. No bo <laughs> jesteś klaunem.
No właśnie, to jest jakiś problem, bo sprawa, ja nie chciałbym zaogniać sytuacji, bo mam wrażenie, że...
Odejdź ode mnie, powiedziałem.
Jest argument, że tam jest cyrk i odchodzimy od tematu i Kasia obiega temat naokoło.
Bo się jeszcze jakimś HIV-em zarażę. A mamusia mówiła, nie dotykaj tego downa.
To niech przyzna, modlitwa pod zamkniętym kościołem według kanclerza kurii warszawsko-praskiej była cyrkiem.
Marko zginął, ha.
Do czego nas... Ale ja słyszałem. I słyszało 4 osoby mi się spotkałem.
Zginął?
Pan widzi jakieś rozwiązanie tej
Nawet nie mogę
Marek Leszcz.
sytuacji?
przejść.
Otwieramy kościół.
Zamknij pysk.
Marek Leszcz.
Jesteśmy, szczęśliwi, że ten kościół będzie otwarty, prawda?
Ale z ciebie pyskacz, ja nie mogę, taki kurna.
Co pani Kasia chce osiągnąć przez to, że...
Takie homo mnie bije takie coś.
Czy chce nas zaprosić do zamkniętego kościoła, żebyśmy robili nadal cyrk?
No i chuj ci w dupę, kurna.
No i masz, no i co ci z tego przyszło?
No i...
No i co?
Ale ja mam wrażenie, że pani Kasia tak samo jak wy cieszy
I tak prowadzimy. Tak cię
No.
się z tego, że
roztrzaskam na strzępy.
Twoja drużyna jest głupia, bo jest ruda.
kościół będzie otwarty.
Haha.
Coś jeszcze?
Co dalej?
Rozwalę was. Jadę teraz samochodem na ciebie i co?
Zamknij się, pyskaczu. Zamknij się, powiedziałem. Nie, nie dyskutuj ze mną, cicho.
Jadę na twoją pozycję, kurde.
Jakiegoś Rambo zabiłem.
A które wynikały z naszych ustaleń. A czujecie się przegrani czy wygranymi w tej sprawie?
Jakiś... Ej, pamiętasz 60 Rambo... Nie, 69 Rambo 69, pamiętasz?
No.
Rambo, Szambo, Bambo, Mambo.
<laughs> Mówiłem, że cię rozwalę.
Nie tylko w Polsce, ale poza granicą wiedzą, gdzie my jesteśmy i o kogo walczymy.
Tępy.
Ale ta sława wam potrzebna była?
Nie lubię cię.
To nie chodzi o sławę. To naprawdę nie chodzi o sławę, tylko chodzi
Ej, bo ja cię zniszczę zaraz, ty.
Ja mówię z przekorę.
Mówię o reformie Kościoła.
Nie znasz dnia ani godziny.
O podejściu do wiernych.
Macie poczucie, że coś wywalczyliście?
Chcieliśmy tylko pokazać, że ksiądz Lemański jest wzorem i powinni wszyscy księża brać wzór z niego.
Kurna, co mnie tak rzuciło tym masłem? Mike Korwin Król, Korwin Król,
O to walczyliśmy.
Ale wyszedł trochę jak człowiek połamany jednak.
Korwin Król! <laughs> Odwróciłem kogoś.
Gdzie pan odszedł, o to żeśmy walczyli. Administrator został usunięty z parafii i został.
Jakiegoś lewaka.
O to walczyliśmy.
A, rozwalił mnie. A i tak, tak was cisnę, i tak was cisnę.
Zabij to, ścigo.
Haha. Wszystkich, tylko ja jestem najlepszy w tej grze.
Zamknij. Dobra, morda. Do budy.
No sam to i sami do budy.
Do budy! Sweetie, do budy! Do budy, piesku! Jakie Neo, dobra, rozjebie.
Ale lagi, ja pierdykam.
Zaraz wrócimy do tego tematu.
No właśnie, wlazłeś, lagi są.
Ja bym chciał teraz zapytać Piotra Maślaka, który jest w naszym warszawskim studiu i przygotowuje się już do prowadzenia programu Twoje Info.
Właśnie. Kurde, idź te maślaki, kurde.
Dobra, na dzisiaj kończymy ten odcinek.
Chciałbym go zapytać, z kim będzie rozmawiał, bo wiem, że
Do następnego.
A se kończ!
dzisiaj temat małej
Na razie.
Tylko frajer.
Are you ready to clap your hands and move your feet? 10, 9, 8, 7, 6, 5, Four, three, two, one. The top volume, the fastest hands of